Jeżeli jest polskie wydanie. Architekci wyłożyli w tekstach Soboru Watykańskiego drugiego modernistyczną doktrynę, która całkowicie zrywa z tradycyjną doktryną Kościoła. Sobór Watykański drugi w całości jest do odrzucenia w dokumentach, bo jest inspirowany modernizmem. I arcybiskup, arcybiskup z Astany, arcybiskup Aleksander Schneider myli się. Atanazy Schneider myli się, mówiąc, że do odrzucenia jest tylko to, co jest sprzeczne z doktryną katolicką. Myli się. To jest wielka różnica między arcybiskupem Vigano a Schneiderem, Niemcem. Niemcem, Schneider Niemiec. Znowu tchórzliwy Niemiec, który boi się ruszyć kupkę, chociaż śmierdzi. Tylko chciałby wybierać cząsteczki, które jemu się wydaje, że tylko tam źle pachnie. Wszystko źle pachnie. Zrobili to, architekci wyłożyli w tekstach Vaticanum Secundum modernistyczną doktrynę, która całkowicie zrywa z tradycyjną doktryną Kościoła. Zrobili to z taką dwuznacznością, aby wytrzymała ona również interpretację w kontekście pozornej ciągłości z tradycją. Dwuznaczność ta przyszła im łatwo dzięki zastosowaniu ogólników charakterystycznych dla nowoczesnego subiektywizmu. Jedyne co, trzy kropki. Jedyne, co możemy powiedzieć w obronie tych, którzy odcisnęli ten sposób działania w Soborze, to to, że była to trucizna, która przez wieki toczyła chrześcijaństwo i być może zostali oni już zainfekowani w seminariach, w których się formowali. Czyli jest Wojtyła, Ratzinger faktycznie modernistą, można powiedzieć, od urodzenia albo od momentu wstąpienia do seminarium, w przypadku Wojtyły prawdopodobnie od momentu wysłania do Rzymu. Ale gdzie tam od wysłania do Rzymu? Teatr rapsodyczny. Pierwsza yy, intelektualna formacja na polskim romantyzmie.